Czy macie wrażenie, że działania Waszej konkurencji są bardziej skuteczne niż Wasze, a Wasz budżet topnieje każdego dnia, nie dając spodziewanych rezultatów? Ja nazywam się Klaudia Gurbin i w 1stplace zajmuję się tworzeniem oraz optymalizacją kont Google Ads. W dzisiejszym, moim pierwszym webinarze postaram się odpowiedzieć na te pytania. No to zaczynamy. Aby zobrazować Wam rzeczy, o których będę mówiła, przejdę teraz do tworzenia nowego konta i wskażę miejsca, w których możecie popełnić błędy, które spowodują przepalanie Waszego budżetu. Musicie pamiętać, iż system Google Ads na Waszej drodze będzie podsuwał Wam wiele prostych i szybkich rozwiązań. Niestety tak samo szybko jak skonfigurujesz swoje konto, tak samo szybko stracisz nad nim kontrolę. To, co widzimy teraz na ekranie, to niestety nie pozwala Wam stworzyć osobnych grup reklam czy wybrać słów kluczowych. Na tej podstawie skąd komputer będzie wiedział, komu i co wyświetlać. Możecie oczywiście spróbować stworzyć taką kampanię i podzielić się z nami efektami swojej pracy. Natomiast ja, osobom, które się na to zdecydują, polecam przejście do trybu eksperta. Aktualnie znajdujemy się już w trybie eksperta. System Google Ads prosi nas o wybranie celu kampanii, chociaż ja polecam go nie wybierać. Wszystko będziemy ustawiać ręcznie. Na początek stworzymy kampanię w sieci wyszukiwania, więc klikamy w ten element, a następnie mówimy systemowi, na czym chcemy się skupić. Czy to będą wizyty w witrynie, połączenia telefoniczne, czy pobranie aplikacji. Ja ten element pominę i przejdę dalej. Nazwa kampanii. Moim przykładem będzie sklep z butami, więc wpiszemy nazwę kampanii buty. Elementem, którym musicie już zwrócić uwagę, jest to, czy te reklamy będą się wyświetlały tylko w sieci wyszukiwania, czy będzie to rozszerzenie o sieć reklamową. W tym momencie wiele osób popełnia błąd, wybierając także sieć reklamową pod pretekstem, że w tym samym koszcie uzyskamy więcej i lepsze wyniki, co zazwyczaj jest nieprawdą niestety. Współczynnik kliknięć będzie dużo niższy, ponieważ reklama będzie się wyświetlała w miejscach, w których po prostu tego nie chcemy. Stwórzmy osobno kampanię do sieci wyszukiwania i osobno do sieci reklamowej. Możemy zobaczyć także więcej ustawień, gdzie znajdziemy kolejne elementy, które wymagają zmiany. Pierwszym elementem, o którym należy pamiętać, jest odpowiednie wybranie lokalizacji. Jeżeli akurat Twój biznes jest biznesem lokalnym, to możesz tutaj wybrać inną lokalizację niż Polska. Ja Przygotowuję sklep online, więc wybiorę całe terytorium, lecz należy wejść także w opcję lokalizacji. Tutaj zobaczysz, że automatycznie masz zastosowaną opcję obecność lub zainteresowanie. Oznacza to, że ta reklama dotrze do wszystkich osób, które nie tylko pochodzą z danego miasta, w którym mieszkają, ale także mogą się nim interesować. Ja polecam wybranie opcji obecność. Wtedy będziemy mieć grupę odbiorców, nad którą będziemy mieli większą kontrolę. Następnym elementem jest wybranie języka. Tutaj, w tym momencie możemy też zaznaczyć język angielski, język niemiecki czy też język ukraiński. Oznacza to, że reklamę zobaczą nie tylko osoby, których przeglądarka jest w języku polskim, ale także w języku obcym. Na tym etapie nie będziemy korzystali z segmentów odbiorców, tylko przejdziemy dalej. Budżet. Tutaj wpiszę przykładowy budżet 10 zł dziennie i określanie stawek automatycznie uzupełniło nam jako maksymalizuj liczbę kliknięć. Jest to na sam początek odpowiednia strategia ustalania stawek, ze względu na to, że nie mamy jeszcze ustawionych konwersji, więc nie możemy także ich maksymalizować. Kolejnym istotnym elementem jest rotacja reklam. Automatycznie system chce optymalizować wszystkie Twoje reklamy i wybierać te, które prowadzą do konwersji. Drugą opcją jest samodzielne optymalizowanie tych reklam i tą opcję polecam na początek. Dzięki niej wszystkie reklamy będą wyświetlały się użytkownikiem naprzemiennie, dzięki czemu jesteśmy w stanie zebrać dane, które później możemy przeanalizować i zdecydować samemu, które reklamy chcemy pozostawić, a które zamienić. Kolejnym elementem, który możemy wykorzystać, aby zwiększyć skuteczność naszych reklam, są rozszerzenia reklam. Możemy dodać rozszerzenia linków do podstrony, rozszerzenia objaśnień, połączeń, informacji, aplikacji. Także przy niektórych kontach już jest dostępna opcja, aby dodać rozszerzenia graficzne. Dzięki rozszerzeniom nasza reklama będzie zajmowała więcej miejsca w wyszukiwarce i też będzie po prostu zwracała uwagę użytkownika. Kolejnym elementem, który nam może pomóc zwiększyć skuteczność reklam i zwrócić większą uwagę odbiorców, są rozszerzenia reklam. Możemy skorzystać z rozszerzenia linków do podstron, rozszerzenia objaśnień czy rozszerzenia połączeń lub aplikacji. A teraz zrobimy sobie kilka przykładów, na przykład linków do podstron. Wybierzemy kilka kategorii, gdzie chcemy przekierować swoich odbiorców. Może przekierujmy ich na stronę kontaktu. Końcowy adres URL musi być unikalny. Wpiszemy sobie tutaj, że tak powiem, wymyśloną witrynę, fajny sklep.pl łamane na kontakt.
Może jeszcze na ofertę i na nasz blog. Teraz możemy już przejść do tworzenia naszej pierwszej grupy reklam. Pamiętaj, że przed jej utworzeniem musisz sporządzić listę słów kluczowych, które chcesz wykorzystać. Jeżeli Twój budżet jest ograniczony, a lista produktów jest bardzo długa, skup się tylko na tych najważniejszych. Mogą być to produkty, które przynoszą Ci największy zysk, mają największą marżę lub są dla Ciebie po prostu najbardziej opłacalne. My mamy sklep internetowy i powiedzmy, że będziemy sprzedawać czerwone buty. Wpisujemy adres. OK. W tym miejscu musimy wpisać słowa kluczowe, które będą powodowały wyświetlenie się naszej reklamy. Masz tak naprawdę trzy możliwości dopasowań, które możesz wykorzystać. Pierwsze jest to dopasowanie ścisłe. W momencie, kiedy swoją frazę wpiszesz w kwadratowym nawiasie, będzie ona powodowała wyświetlenie reklam tylko i wyłącznie wtedy, kiedy użytkownik wpisze dokładnie te hasło, które Ty oferujesz, lub będzie to hasło o identycznym znaczeniu. Więc wpiszmy. Buty czerwone. Przyznam szczerze, że jest to mój ulubiony typ dopasowania, ponieważ mamy największą kontrolę nad tym, kto i co zobaczy. Kolejnym typem dopasowania, które możesz zastosować, jest dopasowanie przybliżone. Jeżeli chcesz go użyć, wprowadź swoją frazę bez żadnych dodatkowych znaków. Mimo iż system Google będzie polecał Tobie korzystanie z tego typu dopasowania, ja raczej odradzam jego używania, ponieważ reklama, która jest przypisana do tej frazy, będzie się wyświetlała za każdym razem, kiedy system stwierdzi, że sens wypowiedzi jest chociażby zbliżony. Jest to bardzo prosty sposób do tego, aby przepalać swój budżet. Często spotykamy się z taką sytuacją, przejmując od klienta jego konto. Ostatnią sytuacją, którą napotkaliśmy, była firma, która oferowała elektromechaniczny wibrator strunowy, który umożliwia uczniom badanie fal mechanicznych.
Jeżeli chcecie zobaczyć, jak on wygląda, już pokazuję. Wygląda to w ten sposób. Jednak, jak możecie się domyślać, w jedną noc budżet cały został przepalony. Klient stracił około 600-700 zł. I to na którą część tej frazy? Pewnie się domyślacie. Oczywiście była to fraza wibrator. Jeżeli nie chcecie podobnej sytuacji, polecam jednak wybranie innego typu dopasowania. Kolejną opcją, z której możecie skorzystać, jest to dopasowanie do wyrażenia. Jeżeli chcecie go użyć, fraza musi być umieszczana w cudzysłowie. W tym momencie, jeżeli użyjecie, reklama wyświetli się każdemu, kto wpisze dokładnie to, co wy wpisaliście, lecz może być to też hasło o podobnym znaczeniu, już bardziej zbliżonym do tych, na przykład buty czerwone damskie, buty czerwone męskie, ale musi się pojawić fraza, którą wy sami wybierzecie, czyli buty czerwone. Uważam, że to jest świetny typ dopasowania, który może poszerzyć wasze zasięgi i też jest świetny w momencie, kiedy nie macie stworzonej własnej listy słów kluczowej opartej na konkretnym researchu. W momencie, kiedy słowa kluczowe są już wybrane, zapisujemy naszą grupę reklam i przechodzimy do tworzenia reklamy. Tworzenie reklamy zaczynamy od wpisania końcowego adresu URL. Jak widzicie, pojawił się obok pomarańczowy trójkąt, który informuje nas, że nasza witryna nie ma protokołu HTTPS. Nie należy się tym przejmować. Przechodzimy do kolejnego kroku. Wybieramy także w tym momencie ścieżkę wyświetlania. Rozpoczyna się ona od głównego adresu strony i tutaj możemy już w dowolny sposób ją dalej określić, czyli zrobimy buty czerwone. Następnie tworzymy nagłówki. Nagłówków możemy stworzyć tak naprawdę kilkanaście. Będą one się wyświetlały zamiennie, tak jak system o tym zadecyduje, lub możemy tą opcją wybrać, na którym miejscu, na której pozycji będzie się wyświetlała w reklamie. Na pewno musimy użyć naszych wybranych fraz, czyli buty czerwone. Mamy już tak naprawdę wszystkie nasze słowa kluczowe użyte, więc teraz przejdę do uzupełnienia przykładowymi nagłówkami tej reklamy. Podamy adres witryny. Oczywiście świadczymy najwyższą jakość. Tutaj wkradł się błąd. Wyższa jakość. Najniższe ceny.
Możemy też wspomnieć o swoim doświadczeniu oraz o dostępnych promocjach. Mając już przygotowane nagłówki, możemy przejść do tworzenia tekstu reklamy. Tutaj także powinniśmy użyć wszystkich słów kluczowych. Jak widzicie, system ocenił, że nasza reklama ma już dobrą skuteczność i nawet pokazuje nam, co jeszcze możemy zmienić, aby była ona jeszcze lepszej jakości. Dodamy więc może dodatkowe nagłówki. Wow, nasza reklama jest już świetna, jest gotowa do wyświetlania. Możemy przejść dalej. Jak widzimy, pojawił mi się komunikat. Reklamy z Twojej kampanii nie będą się wyświetlać, dopóki nie rozwiążesz tych problemów. Zapewne naszym problemem jest fakt, iż wcześniej nie dodaliśmy profilu płatności, ale za chwilkę do tego przejdziemy, więc opublikujmy. Teraz jak widzimy, możemy wpisać swój profil płatności. Jak widzicie, nasza kampania już jest gotowa. Możemy ją sobie wyświetlić. Przełączamy widok na ten, który będzie po prostu dla nas bardziej odpowiedni. Zobaczymy swoją kampanię. Jak widać, nasza grupa składa się tak naprawdę aktualnie tylko z jednego słowa kluczowego. Oczywiście możemy dodać do niej dodatkowe jeszcze słowa, ale co jest bardzo ważne, należy także sporządzić listę wykluczających słów kluczowych. Tutaj warto na przykład dodać takie hasła jak odmiana słowa używany, jeżeli mamy w swoim sklepie tylko nowe produkty. Możemy także dodać takie słowa jak opinie, forum, ranking, czy na przykład możemy wykluczyć także nazwy konkurencji, aby się tam nie wyświetlać.
Teraz wróćmy jeszcze na chwilę do tematu lokalizacji. Ja, tworząc konto dla sklepu internetowego, wybrałam sobie całą Polskę. Jeżeli Twój biznes znajduje się w Rzeszowie, musisz także wybrać jeszcze wykluczenia lokalizacji. W wykluczeniach lokalizacji umieszczamy wszystkie te rejony, które są poza obszarem, w którym powinny się wyświetlać. Klikamy w lokalizację, wykluczone i tutaj możemy dodać do wybranej przez siebie kampanii na przykład lokalizację zbiorczą. Ja zazwyczaj w tym miejscu dodaję całą listę województw, które leżą poza obszarem tym, w którym chcę, aby moja reklama się wyświetlała. W momencie, kiedy wprowadziliśmy już wszystkie zmiany, o których wspominałam, możemy wybrać cel naszej kampanii. Nazywamy to konwersją. Wchodzimy w narzędzia, pomiar skuteczności, konwersja. Konwersją może być każde działanie, które powoduje zmianę adresu URL lub na przykład wysłanie formularza czy wykonanie połączenia. Mogą to być działania związane z witryną, czyli tak jak widać tutaj sprzedaż online, kliknięcie linku, wyświetlenie strony czy rejestracja. Konwersje mogą być także związane z pobraniem aplikacji, z połączeniami telefonicznymi, ale niektóre z nich możemy także importować, na przykład z Google Analytics, czy na przykład Salesforce lub innych źródeł danych lub systemów CRM. Teraz pokażę Wam, jak wygląda kod konwersji. Tu jest jego główna część, a tu jest fragment kodu zdarzenia. My w tym momencie takiego kodu nie będziemy instalować na stronie, lecz dobrze by było, aby każdy z Was zastanowił się, jakiej konwersji oczekuje i takie działania wdrożył na swoją stronę. W innym przypadku nie będziecie wiedzieć, czy Wasze działania są skuteczne. Ostatnim elementem, o którym chciałabym dzisiaj powiedzieć, są rekomendacje. W tym momencie mamy nowe konto, na którym nie widzimy tych rekomendacji, lecz w momencie, kiedy Wasza kampania będzie już miała pewne działania na koncie, tutaj po prawej stronie w przeglądzie będziemy dostawać różne wskazówki od systemu Google Ads. Ja osobiście większość takich wskazówek odrzucam. Musicie pamiętać, że to, co proponuje Wam system, to są tylko rady i wskazówki oparte na działaniach Waszej konkurencji. Ale to, że konkurencja oprócz desek sprzedaje także dachówki, nie znaczy, że Wy to robicie. Więc zanim wdrożysz takie działania na stronę, zanim zaakceptujesz rekomendacje, proszę zapoznaj się z nimi i przemyśl, czy na pewno jest to słuszne. Podsumowując, jest wiele elementów, w których możecie popełnić błąd. Jednak jeżeli macie ochotę, oczywiście próbujcie, tylko zastanówcie się nad jednym, czy na pewno stać Was na popełnianie tych błędów. Na pewno warto obejrzeć kursy, filmiki na YouTubie, treści jest mnóstwo. Jeżeli się na to zdecydowaliście, podzielcie się w komentarzach swoimi doświadczeniami lub zapytajcie mnie o coś, opiszcie swój problem, na pewno postaram Wam się odpowiedzieć na ten komentarz. A tymczasem dziękuję Wam bardzo za uwagę i zapraszam do następnego webinaru.
Jeżeli nadal jesteście ze mną i oglądacie ten film, zachęcam Was serdecznie do lajkowania oraz subskrybowania kanału. Do zobaczenia!